Wszystko wskazuje na to, że po prostu tych wątpliwości wokół śmierci Dawida Kosteckiego rodzina ma tyle, że prokuratura chce wyjaśnić wszelkie niejasności. Zresztą już takie rzeczy działy się w ubiegłym tygodniu, kiedy to pełnomocnicy rodziny, mecenas Roman Giertych i Jacek Dubois, wskazywali na to, że obrażenia Kosteckiego mogą świadczyć o tym, że był on przytrzymywany przed śmiercią. Wtedy prokuratura w ubiegłym tygodniu wydała dość szeroki komunikat odnoszący się właśnie do tych obrażeń i szczegółowo opisujący, w wyniku czego miały one powstać, informując, że według biegłych przyczyną śmierci Dawida Kosteckiego 2 sierpnia w więzieniu na warszawskiej Białołęce było samobójstwo bez udziału osób trzecich. Dzisiaj właśnie mają zostać wezwani tutaj biegli, którzy przeprowadzali sekcję zwłok, a także oględziny. Najpierw przed południem ma być przesłuchany biegły, który przeprowadzał sekcję zwłok, a potem biegły z kolei wczesnym popołudniem przeprowadzający bezpośrednio na miejscu oględziny. Mecenas Roman Giertych poinformował o tym, że dzisiaj właśnie takie czynności będą mieć miejsce, bo również on tutaj został wezwany, by w jego obecności te zeznania zostały złożone.